Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Ojciec Dwójki Dzieci na trzecim odcinku z Top Decków. Najlepszych decków na GwentDB. Jedziemy, tym razem Cahira bierzemy, Dream Team by Mysling. Nie znam typa, powiem szczerze. Ale ten deck jest w topce. Top Week i w Hot or Not oczywiście też jest. Pojawił się Swim tutaj nagle. pięć godzin temu. Ale teraz będzie Cahir. I jest Nilfgaard. Morvranem gramy tym razem. Zobaczymy, jak uda nam się wyczarować tym topowym deckiem nasze gry w rankedach. W każdym razie ja nie czytam tego opisu. Mniej więcej się domyślam, jak to działa po układzie deku. Składam go i jedziemy dalej. Przypominam wam, że link do kluczy beta, jeżeli jeszcze nie macie tej gry, jest w opisie, więc zapraszam. I również w opisie będzie link do tego deku, konkretnie do GwentDB, tego mistrza, który stworzył taki deck. A, fail! Zaczynamy od omówienia kart złotych. Cirka, żeby ugrać przewagę. Cahir do zagrania widziałem, że w ostatniej rundzie jak gracze grali. Ja w ogóle nie patrzyłem oczywiście na opis tego mm, z GwentDB, ale widziałem, jak ludzie po prostu grają, więc mniej więcej kojarzę, jak grać tą, tą, tą talią. Jeżeli chodzi o Vilgefortza, to on się kombuje nam z płotką. Rzucamy Vilgefortza, on pali płotkę, dajemy dodatkowy ruch. Znaczy dodatkowy ruch. Dociągamy karty. Xartius, powiem szczerze, że nie wiem, jak go używać. Bez bicia. Znaczy, nie wiem, czy nie wymieniłbym na coś innego. Nie wiem, dlaczego to, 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 to działa i jest w tym topowym deku. Ym, chyba tylko dlatego, żeby, żeby jakieś gorsze karty podsuwać wrogowi. Ale zobaczymy. Zobaczymy, jak przeciwnik będzie reagował na to. Tym Xartiusem. Ja jeszcze no, nie widziałem użyteczności tej, tej karty. Ale zobaczymy, może się nauczę. Osobiście nie widziałem w ogóle, żeby ludzie grali tym Xartiusem. No ale well. Dobra, ze srebrnych. No to z płotkę wiadomo. Myrt ten break. On się bardzo dobrze kombuje z pożogą. W sensie możemy kontrolować ilość jednostek, która zostanie spalo- spalona ewentualnie przez pożogę. Oczywiście jest to trudne, trzeba tego pilnować. Przeciwnik będzie się starał, żebyśmy nie spalili tej większej ilości jednostek. Ze srebrnych Tantrela i ona się bardzo fajnie kombuje z, z siewcą zarazy. Czyli rzucamy, to często jest grany przez Nilfgaard ruch, że rzucamy siewcę zarazy na pierwszy rząd, a później Cantarellę rzucamy y, zaraz po, po tym i ona zostaje spalona w następnej rundzie. Świetna opcja. Oczywiście, jeżeli przeciwnik nie rzuci, nie rzuci innej karty.
Następna sprawa. Na ten rząd łuczników oczywiście. Mm, srebrne umówiliśmy. A, bomba dwimerytowa. No czasami się przydaje, jak będzie za dużo za dużo mm, damage'u, za dużo buffów na jednostkach i żeby będziemy chcieli zdjąć y, srebrne karty, ewentualnie jak te nasze jedenastki będą poszkodowane, bo to są akurat mocne, duże karty. Mm. Domyślam się, że one są do rzucenia raczej pod koniec, bo Nilfgaardowi zawsze brakuje siły na, na koniec. Zobaczymy, jak się będzie tym grało dekiem. Raczej przegram. Też tak myślałem, oczywiście grając <laughs> Radowidem ostatnio. Ale zobaczymy, zobaczymy. Medyk z Vicovaro, no to wiadomo, dociąganie nowych kart, w sensie wyciąganie z cmentarza przeciwnikowi w następnej rundzie. Oczywiście pewnie na, na, na drugiej, trzeciej rundzie to się, to się niesamowicie przydaje taki medyk. Kusznik. Zauważcie, że to w ogóle jest taka talia removalowa bardziej. Ala, ala Radowid, co może ma sens i to duży sens. Piorun, removal, kolejny removal, bardzo dużo removali. Kajdany z Dwimerytu też się przydadzą na ewentualne użycie pożogi lub zmniejszenie buffów jakiejś danej jednostki. Co? Zaczynamy? Zaczynamy. Jedziemy, jedziemy, zagramy sobie jedną rankingową, zobaczymy jak, jak to będzie grane, a po tym na live będziemy grali cały czas tą talią i będziemy ćwiczyli, uczyli się jak nią grać, kombinowali. Zapraszam do gry. Jestem ciekaw jak, jak nam pójdzie. Powiem szczerze, że się boję. Boże święty, przydzieliło nam na pierwszy rzut na rankedzie potwory.
Jeśli chcesz pokoju, szykuj się na wojnę.
Ja się strasznie tego boję. Boże święty. Dramat to będzie jakiś. To będzie jakiś dramat. Brzask. Yy, przyda się nas na pewno. Nilfgaardzki rycerz. Wymieniamy go na jakieś removalki, tak. Hmm. Przydałoby się miotacze krów. Miotacz krów poproszę. Shit. Niedobrze. Niedobrze, nie zrobimy tego kombo z, z Antrelą. Słaba sprawa. Ewentualnie będziemy mogli sobie kombinować. My pierwsi, ale lipa. Chcielibyśmy tą pierwszą rundę wygrać, nie? Nie wiem jak to zrobię.
Za błahe zadanie.
Jej, combo. Pierwszy combo.
Nie jestem Nilfgaardczykiem.
O mój Boże, źle! <laughs>
Mogę wyssać cię do sucha.
Nie każda bitwa musi kończyć się przelewem krwi.
Ale beka? <laughs> Jaka beka? Jezus, jakie kombo, Boże święty. Jakie kombo? Jakie kombo? Szczerze? Boję się tego jak cholera. Artiusa może nie będziemy na razie brać.
Chwała wielkiemu słońcu!
Okej. Mhm. Zaczyna się dramat z nekerami, okej. Uff, jak tym zagrać? Jak tym zagrać? Powiem szczerze, nie wiem. A on nie skorzystał. Ej, on nie skorzystał z tego. Czy skorzystał, bo ja już lewy. Skorzystał, dobra, dobra, nieważne. Jestem, jestem, jestem jakiś lewy. Hmm. Boję się. trzydzieści dwa. Hmm. Tutaj nie zrobimy żadnego removala praktycznie. Nie wiem, na, na YOLO?
Będę twoimi oczami, panie.
O, jest! Rzuca trzy gówna. Dobra. Teraz tak. Ja bym rzucił tego rzucacza syfem. Mhm. Co z tego wyjdzie? Dlaczego tak? Aha, bo on chciał, żebym mu spalił, dobra. W taki sposób chcesz się bawić. Hmm, nie ma problemu. Hmm.
Ja bym mu rzucił Cirkę, żeby pomyślał, że to już jest koniec.
Nie rozśmieszaj mnie!
A! Straciłem ją. Kurka wodna. Szkoda. Dlaczego mój mózg w ogóle sobie ten podpowiedział? <laughs> To jest, ja jestem dobrym kozakiem. <laughs> Wiecie, że ja cały czas myślałem, że tą szesnastkę rozwalę? <laughs> Jaki ze mnie gamoń. Nieważne. Hmm. No nic nie wymieniamy. Aczkolwiek... Hmm. Szkoda mi złotej karty. Troszeczkę. Bo zabraknie nam na następną. Kurde, no. Nie będziemy mieli żadnej złotej karty i będzie źle. Będzie bardzo bolesne. Nie, musimy teraz grać. Wydaje mi się, że teraz trzeba to zagrać. I to ile się... Ile tylko wlezie. Ale mnie załatwił.
Chwała wielkiemu słońcu!
Widzi, że mam pożogę. Kurde, jak tym grać w ogóle? Powiem wam szczerze, że to jest jakieś dzikie. Jestem zestresowany. Naprawdę jestem zestresowany.
Zaślepiony chciwiec! Giń, głupcze!
O ty świntuchu jeden. Ale będzie grał. Hmm. Kurde, sam nie wiem, co, co robić z tym teraz. Rzućmy ten dziadostwo.
Pożogi nie rzucimy, jesteśmy totalnie w D. Nilfgaardzkim rycerzem. Niepotrzebnie go rzucałem, to jest misplay moim zdaniem. Hmm. Się wycwanił, powiem szczerze. Sam nie wiem, jak tym grać. Naprawdę, serio nie wiem, jak tym grać. Tak szczerze.
Ordę!
Okej. Ten będzie grał pożogę. <laughs> Ile on tych wranów może tam mieć? Żadnej ciekawej jednostki nam nie daje. Paniak. Wiecie co? Wygrywamy to. Niech mu przejdzie ten Morwran. Będziemy mieli jednostkę do spalenia ewentualną. Zobaczymy. Chociaż nie, on musi teraz coś rzucić, to straci tego Morwrana. Fu, Wrana! Morwrana. Jezus, ja gadam. Wrana wojownika, oczywiście. Ech, ale powiem szczerze, że naprawdę jestem zestresowany tą grą. Pierwszy raz gram tym deckiem. Nie czytałem, jak nim grać.
Już czas.
Szkoda, że nie przybiło mu ten. Nie przybiłem mu damage. Szkoda, szkoda. To była beka niezła. Jeszcze coś? Albo mu w tym momencie spalił tę pożogę. Przecież nie, czekaj. Twoją bym też spalił. <clears throat> Krabopająk, no mistrzostwo świata. Dobrze. O.
Trochę misik.
Ordę!
Dziękuję. Hmm. Tak się zastanawiam.
Będzie deszcz, a może mróz.
Wow! Yennefer klątwę ma Menda. Dajmy mu beznadziejną kartę Brzask. Cwaniaczek. No i? Byś wrana nie miał. Okej. Hmm. To po pierwsze. Wszystko pięknie. Teraz się tylko nad jedną rzeczą zastanawiam. Hmm. Jemu wskoczy trójka, to będzie miał jedenaście. A jak ja mu strzelę za trzy, będzie miał dwanaście. To nie, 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 nigdy się nie sparuje. Więc warto by było strzelić, strzelić tym łucznikiem
Mądry wybór.
w ten sposób.
O,
Moi ludzie wiedzą, co to poświęcenie.
o kurka wodna. I teraz najważniejsze. Yy, gościu będzie miał trzy. Będzie miał jedenaście. Ale farciarz! O, powiem tak. A? Co zrobisz, misiu? Ładnie. Dwie trójki wejdą. Przegrałem, ale było bardzo blisko. Naprawdę starałem się, sami widzieliście.
Egroto dum anima est, spes est.
Aż mnie zatkało. No nie, to, to, to już jest ewidentna przegrana. Ale ma śmietnik na tym cmentarzu. Nie, to mi, to, to, to mi nic nie da. To już jest przegrane, niestety.
Kurde, ale było fajnie. Było naprawdę fajnie, G G. Starałem się jak mogłem. Nie wyszło. <laughs> Nie wyszło, kurde. Stres. G G. Uff, mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Dziękuję za wszystkie suby, dziękuję za wszystkie łapki w górę, dziękuję za wszystkie pozytywne i niepozytywne komentarze. Jeszcze raz zapraszam do linków, które macie w opisach, czyli do tego deku, do autora oraz do kluczy, jeżeli ktoś nie ma Gwinta. I zapraszam do następnego odcinka, a dzisiaj będziemy grali tą talią na live'ach. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.